Po wielu miesiącach względnego pokoju na Ukrainie tamtejsi, jak i zachodni urzędnicy biją na alarm w związku z gromadzeniem się licznych sił rosyjskich w pobliżu granicy. Na wschodniej granicy Ukrainy doszło do eskalacji konfliktu trwającego nieprzerwanie od lutego 2014 roku. W środę 31 marca amerykański sekretarz stanu Antony Blinken rozmawiał ze swoim ukraińskim odpowiednikiem o rosnącym zagrożeniu ze strony Rosjan. Szacuje się, że około 4000 rosyjskich żołnierzy zostało wysłanych na granicę z Ukrainą, a 26 marca w ostrzale ze strony sił prorosyjskich zginęło 4 ukraińskich żołnierzy. Rozejm z lipca 2020 roku został niejako zerwany. Eskalacji towarzyszy zagęszczenie rosyjskich działań wojskowych i strategicznych wokół Ukrainy, a także zauważalne zintensyfikowanie aktywności Rosjan w innych regionach. W poniedziałek 29 marca samoloty wojsk NATO interweniowały 10 razy w reakcji na manewry rosyjskich bombowców niebezpiecznie blisko granic państw sojuszu. Przemieszczające się wojska rosyjskie w okolicy granicy z Ukrainą, a także rosnące napięcie między tymi dwoma państwami spowodowało natychmiastową zmianę klasyfikacji sytuacji na Ukrainie. Dowódca sił USA w Europie zmienił ją z dotychczasowego możliwego kryzysu na potencjalny nadchodzący kryzys. Jest to najwyższy stopień zagrożenia w systemie stanu alarmowego Watchcon. Jak stwierdził podczas konferencji prasowej rzecznik Pentagonu, zmiana w ocenie zagrożenia oznacza obawy dowódcy w kwestii potencjalnych zagrożeń i stanowi wyraźny sygnał dla rządzących w sprawie dynamicznie zmieniającej się sytuacji. Wojska rosyjskie wykonują manewry, które zaniepokoiły państwa należące do NATO. Czy w wyniku eskalacji konfliktu we wschodniej Ukrainie może dojść do niebezpiecznych działań wojennych, a sytuacja może wymknąć się spod kontroli? Wielu ekspertów wojskowych jest zdania, że obecne działania Rosji to klasyczne prężenie muskułów mające na celu demonstrację siły i wysłanie jasnego sygnału w świat, że Rosja jest silnym i stanowczym państwem, które dba o bezpieczeństwo i interesy swojego narodu. Należy mieć na uwadze, że tak jak w zachodnim świecie Rosja przedstawiana jest jako wielkie zagrożenie, tak samo NATO przedstawiane jest w Rosji. Ten fakt jest pomocny w zrozumieniu obecnie zaistniałej sytuacji na wschodzie.
W niedalekiej przeszłości Ukraina wysyłała jasne sygnały i prowadziła wiele kampanii mających na celu zbliżenie jej do Unii Europejskiej, a w dalszej perspektywie do NATO. W interesie rosyjskim strata Ukrainy na rzecz Zachodu byłaby dotkliwą klęską. Z tego względu Rosjanie grają sytuacją u swojego mniejszego sąsiada, stale pokazując swoją dominację oraz siłę, za każdym razem przypominając, że Ukraina nie zostanie przyłączona do Unii Europejskiej. Zaistniały konflikt systematycznie podtrzymywany jest na odpowiednim dla Rosji poziomie, tak wyważonym, aby mieć Ukrainę w ryzach, a jednocześnie pokazywać światu, że Rosja nie pozwoli na ingerencję w jej strefę buforową. Jednak wielu ekspertów zaznacza, że to niebezpieczne żonglowanie pokojem w Europie Wschodniej może przynieść opłakane skutki, a sytuacja może prędko wymknąć się spod kontroli. W wyniku przedsięwzięć podejmowanych przez poprzedniego prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, Kijów stał się pionkiem również w amerykańskiej grze. Należy zwrócić uwagę, że nowy prezydent USA raczej nie jest z tego stanu rzeczy zadowolony, gdyż od czasu objęcia urzędu prezydenta Biden zachowuje duży dystans i nie podjął większych, znaczących działań i inicjatyw w tej sprawie. Niektórzy wzywają administrację Bidena do zdecydowanego stanowiska wobec Rosji. Jeden z byłych wysokich rangą urzędników Trumpa powiedział, że w czasie ostatniego miesiąca widzieliśmy prawdziwą eskalację agresji w Donbasie, a obecny prezydent USA pozostaje bierny. W traktacie Clausewitza poświęconym sztuce wojennej działania wojenne określone są jako integralna część polityki. Clausewitz napisał, iż wojna jest niczym innym jak dalszym ciągiem polityki przy użyciu innych środków. Świadomość tego ponadczasowego, trafnego sformułowania jest bardzo pomocna w zrozumieniu oraz przewidywaniu rozwoju konfliktu we wschodniej Ukrainie. Wcześniej określone działania rosyjskie z punktu widzenia tego państwa są zrozumiałe. Jednak czy USA jako najpotężniejsze państwo w NATO może mieć w tym jakikolwiek interes polityczny? W czerwcu 2020 roku Departament Stanu USA zaakceptował możliwą sprzedaż Ukrainie 16 kutrów patrolowych Mark VI i uzbrojenia o wartości 600 milionów dolarów. W czasie minionych lat Ukraina mocno ubiegała się o zakup sprzętu wojskowego od Amerykanów, lecz potencjalny zarobek USA będzie niewspółmiernie mały, jeżeli sytuacja na Ukrainie wymknie się spod kontroli.
Przykładowe 600 milionów dolarów dla najbogatszego państwa na świecie o PKB rzędu ponad 21 bilionów dolarów jest kwotą niemal niezauważalną. Natomiast otwarty konflikt tuż przy granicy NATO może wciągnąć USA w wojnę, w której stracą dziesiątki miliardów dolarów, a światowe bezpieczeństwo może zostać istotnie zachwiane. Jak zatem NATO odnosi się do wydarzeń na Ukrainie? NATO nie ma do odegrania bezpośredniej roli w tym konflikcie poza udzieleniem Kijowowi wsparcia politycznego. Niektóre państwa członkowskie szkolą ukraińskich żołnierzy i sprzedają im broń. Christopher Skaluba, były urzędnik Departamentu Obrony, jest zdania, że NATO musi być w pełni gotowe na reakcję kryzysową. Efekty uboczne wznowienia walk między Ukrainą a rosyjskimi separatystami mogą nadejść szybko, a NATO musi być przygotowane, nawet jeśli nie ma obowiązku ochrony Ukrainy. Ma obowiązek chronić wszystkich członków NATO, w tym znajdujących się w pobliżu Ukrainy, dodał na koniec. Te stwierdzenia dają jasno do zrozumienia, że NATO nie zamierza jakkolwiek ingerować w sprawy Ukrainy, jednak zostawia sobie otwartą drogę na możliwe działania, kiedy sytuacja zacznie wymykać się spod kontroli. Bardziej niż Sojusz Północnoatlantycki aktywni są Rosjanie. I tak oto minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow powiedział, że ci, którzy będą próbowali wywołać nową wojnę w Donbasie na wschodzie Ukrainy, doprowadzą do zniszczenia tego kraju. Według informacji, które publikowane są w mediach, wojskowi w większości rozumieją zgubność wszelkich działań wywołujących ten konflikt. Mam nadzieję, że politycy nie będą zachęcać do rozpalania tego konfliktu, a Zachód i USA nie będą podburzać społeczności w regionie, dodał Ławrow. W czwartek rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow oświadczył, że ruchy rosyjskich wojsk nie powinny kogokolwiek niepokoić, gdyż Rosja przemieszcza swoje siły według własnego uznania i podejmuje konieczne środki, by zagwarantować bezpieczeństwo swoich granic. Ukraina stała się pionkiem w wielkiej grze pomiędzy NATO na czele z USA a Rosją. Choć wydaje się, że to Rosja na tym polu chce osiągnąć największe możliwe korzyści polityczne, to ewentualne sukcesy Rosjan są porażką dla NATO, gdyż pokazują bierność i opieszałość sojuszu, który nie chce angażować się w konflikt, który w każdym momencie może przeistoczyć się w niekontrolowaną wojnę. W zaistniałej sytuacji to Rosja jawi się jako zwycięzca, ponieważ USA i NATO nie zaryzykują poniesienia kosztów, które znacznie przewyższą możliwe korzyści. Ingerencja w sprawy Ukrainy po prostu się nie opłaca, jednak Sojusz Północnoatlantycki musi robić wszystko, aby zachować twarz i wyjść z opresji z należytą powagą.
Żonglowanie życiem i bezpieczeństwem wielu ludzi w imię osiągnięcia politycznych celów i korzyści może skończyć się wielką tragedią, a obecna eskalacja konfliktu nie sprzyja łagodzeniu stosunków zwaśnionych stron. Dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.